Hej, no kim do cholery? Przepraszam, sir.
Gdzie jest Macmillan?
Coś się stało, Ron?
Nam nic, ale Ruscy mają kłopoty.
To coś nowego.
Nasz zwiad donosi, że na południe stąd kilka baz wroga przeżywa prawdziwe oblężenie.
Ktoś chce nam chyba zrobić prezent.
Najwyraźniej. Musimy to wykorzystać.
Co planujesz?
Rosjanie dostają nieźle po tyłku i wysyłają wszystkie wolne jednostki do pomocy. Dzięki temu baza imienia Tuchaczewskiego pozostała bez obrońców.
Pewnie nie spodziewają się ataku tak daleko od linii frontu.
Dlatego czeka ich nieprzyjemna niespodzianka. Zbierz doborowy oddział z ludzi z Gammy i Delty i zajmij tę bazę. Możemy wreszcie porządnie się odgryźć.
Zrozumiałem. Czas na rewanż.
John, musisz być szybki i zdecydowany. Rosjanie mogą wrócić w każdej chwili. Nasz zwiadowca ukrywa się w lesie, na zachód od drogi, którą mijaliście. On was poprowadzi.
Tak. Ruszam. To nie bolało.
Tak, szefie!
Tak jest.
Załatwione.
Urodzony, aby zabijać.
Ruszaj się.
To boli!
Tak, szefie!
To ma być strzelanie?
Tak, szefie!
Ostrzeliwują nas, sir. Gotów? To ma być strzelanie? Tak jest. To ma być strzelanie? Tak jest, sir. Tak?
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
Tutaj!
Gotów? Wkrótce będzie jak nowy.
Zrobione, sir.
Czas zabijania.
Sprawa. Słucham.
Gotów?
Tak?
Tak?
Sir?
Powalczymy!
Tak.
Wracaj do mamusi.
Zrobiony! Gincie, sukinsyny! Uważaj!
Hurra! Patrzcie, jak się pocą!
Tak?
Zwiększyły się moje umiejętności
Zrobione, sir.
Gincie! Gotów tego!
Cholera. Gotów na więcej, sir.
Gotów? Gincie, sukinsyny! Uważaj! Uważaj! Spróbuj tego!
Wracaj do mamusi.
Tak?
Tak. Wkrótce będzie jak nowy.
Wracaj do mamusi.
Tak. W drodze, sir.
Gincie, sukinsyny!
Tak? Już nie żyję.
Zwiększyły się moje umiejętności bojowe.
Wracaj do mamusi. Cholera. Cholera.
Lepiej się czuję.
Spróbuj tego!
To ma być strzelanie?
Lepiej się czuję. Lepiej się czuję.
Już idę, tak, szefie!
Coś jeszcze?
Zrobione, sir.
A teraz?
Gotów? Tak, sir. Co teraz, sir?
Ser?
Gotów?
Silnik pracuje.
Tak?
Ser?
Gotów? Tak, szefie!
Tak jest, sir.
Już idę, ser!
Jezu, lewa noga. Ile razy mam ci powtarzać, zanim zrozumiesz? Ta jest lewa, a ta prawa. Jesteś kobitką, zaczynasz od lewej, kapujesz? Dobra, trzy, cztery.
Jestem przeciwnikiem znęcania się nad zwierzętami, ale dla Franka zrobię wyjątek.
Stój, to przyjaciele. Wracaj tu.
Później dokończysz zajęcia, Frank. Mam dla ciebie robotę. Potrzebuję planów ruskiej bazy i to szybko.
Nie ma sprawy. Popatrzcie. Dużo budynków, od cholery broni i żadnego Ruska, który by tego bronił.
Skąd to wiesz?
Wrzuciłem takie śmierdzące zielsko do jednej z wieżyczek. Syf jak w nowojorskich kanałach. Mówię wam, nikt nie wysiedziałby długo w takim smrodzie.
Cały Frank.
Mnie to wystarczy. Odwiedzimy wujka Tukaczewskiego.
To nie znaczy, że jesteśmy bezpieczni. Ludzi tam wprawdzie nie ma, ale ciągle można oberwać.
Mają automatyczną broń?
Na to wygląda.
Cholera! A miało być tak pięknie.
Damy radę, sir. Proszę tylko spojrzeć na te plany. W zasadzie nie mają tam jednostek mobilnych.
Co teraz?
Tak?
Ruszaj się.
W drodze, sir.
Sir? Już idę, sir! Ruszaj się.
Nie ma sprawy. Strzelajcie, aby zabić.
Tak.
Ruszaj się.
Dobrze, sir. W drodze, sir.
Coś jeszcze?
Zrobione.
W drodze, sir.
Gotów?
Tak, dobrze, sir.
Tak, szefie. Tak?
Co teraz?
Już idę, sir!
Strzałem towarzyszu.
Nie ma sprawy, sir!
Okej, sir.
Co teraz?
Tak, szefie!
Tylko wskaż mi cel.
Gotów?
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
Słucham. Sukinsynu.
Tak?
Zwiększyły się moje umiejętności walki. Jestem gotowa na nowe
Silnik pracuje.
Coś jeszcze?
rozkazy, sir.
Lepiej się czuję. Coś jeszcze?
Już idę, sir! Ruszaj się.
W drodze, sir.
Tak jest, sir. Sir?
Do ataku!
Oczywiście.
Tego nie ma sprawy, sir!
To ma być tak? Strzelanie? Tak jest, sir. Tak? Zrobione. O!
Lepiej się czuję. Lepiej się czuję.
Tak jest.
W drodze. Okej, sir.
Gotów?
Tak? Nie ma sprawy, sir!
Co teraz? Gotów?
Słucham. W drodze, sir.
Sir?
Da się zrobić.
Sir? Sir?
Oczywiście. Lepiej się
Gotów?
Nie ma sprawy.
czuję.
Tak jest, sir.
Jestem gotowa na więcej.
Jestem gotowa na nowe
Zrobione, sir.
Sir?
rozkazy, sir. Silnik pracuje.
Tak? Coś jeszcze?
Tak?
Nie ma sprawy, sir!
W drodze, sir.
Nie ma sprawy, sir! Nie ma sprawy, sir!
Tak?
Skończyłam, sir.
Tak jest, sir.
Sir?
Da się zrobić.
Coś jeszcze? Tak?
Już idę, sir!
Załatwione.
Zauważyłem wroga.
Tego!
Jestem pod ostrzałem.
Czasami trzeba zabić, przeżyć.
Tak, szefie!
Da się zrobić.
Spróbuj tego! Uważaj! Trafiony!
Tak? Da się zrobić.
Uważaj!
Sir.
Słucham.
Tak? Trafiony! Spróbuj tego!
Co teraz? Lepiej się czuję.
Wracaj do mamusi.
Uważaj!
Strzelajcie, aby zabić.
Tak, szefie!
Do ataku!
Gincie, sukinsyny! Trafiony! Ruszaj się! Nieprzyjaciel w polu widzenia, sir!
Dobrze, sir. Nie ma sprawy.
Syny. Dobrze, sir.
Ruszaj się. Tak? Tak? Już idę, sir!
Zrobione!
Nie ma sprawy, sir!
Tak.
Tak?
Gotów?
Tak? Załatwię to w mgnieniu oka.
Tak? Tak? Tak?
Lepiej się czuję.
Tak jest, sir. Tak? Tak?
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Lepiej się czuję.
Zrobione, sir.
Tak, szefie! Tak jest, sir.
Wracaj do mamusi.
Żadnych więcej.
Ruszaj się.
Tak? Tak jest, sir.
Oczywiście.
Zrobione.
Tak.
Tego Zrobione!
Jasne.
Gotów?
Lepiej się.
Powalczymy!
To ma być strzelanie? To ma być strzelanie?
Lepiej się czuję.
Tak? O, wow!
Gotów na więcej, sir.
Próbuj tego! Gotów? Już idę, sir! I co teraz? Nie ma sprawy, sir!
Tak?
Słucham. W drodze, sir. Dobrze, sir.
Trafiony! Trafiony! Cię, się nadlatuje!
Tak?
Słucham.
Gincie,
Co teraz?
Ostrzeliwują nas, sir.
Uważaj, boli! Tego!
Lepiej się czuję.
To ma być strzelanie?
Tego!
Co teraz?
To strzela!
Lepiej się
Wracaj do mamusi.
Strzelajcie, aby zabić.
Okej, sir.
Gincie!
Zrobione. Już nie żyję.
Dobrze, sir.
Lepiej się czuję.
Tak, szefie!
Droga, sir.
Żadnych więcej.
Tak, szefie! Nie ma sprawy, sir! Ruszaj się!
Już nie żyję. Cholera.
Gincie, sukinsyny!
Strzelajcie, aby zabić.
Zabici!
O!
Wróg zauważony!
W drodze.
Załatwię to w mgnieniu oka.
Słucham.
O, wow! Kryć się, nadlatuje! Tak, szefie!
W drodze, sir.
Już idę, sir! Już idę, sir! Kryć się, nadlatuje!
Tak? Okej, sir.
Gotów?
Co teraz?
W drodze, sir.
I co teraz?
Sir, znikamy stąd.
Lepiej się czuję.
Gotów?
Słucham.
I co teraz?
Co teraz, sir?
Tak. Do ataku!
I co teraz? Powalczymy!
Cholera.
Tak. Do ataku!
Uważaj, próbuj tak, tego!
Co teraz?
Szefie. Wróg zauważony! Już idę, sir! Nie ma sprawy, sir! Wróg zauważony! Tak, szefie! Tak, szefie!
Zrobione.
Uważaj! Wróg w polu widzenia, sir! Tak?
Gincie!
Żadnych jeńców. Strzelajcie, aby zabić.
Gincie, sukinsyny!
Strzelajcie, aby zabić.
Jazda.
Tak?
Żadnych jeńców.
Trafiony!
Znów nadchodzi. Znikamy stąd.
Już, Już idę, sir! Powalczymy! Gincie, sukinsyny! Uważaj! Trafiony!
Wkrótce będzie jak nowy.
Żadnych jeńców.
Wracaj do mamusi.
Ma ktoś trochę amunicji?
Trafiony!
Żadnych jeńców.
Coś jeszcze?
Trafiony!
Strzelajcie, aby zabić.
Oczywiście. Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Strzelajcie, aby zabić.
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Dobrze, sir.
Załatwione.
Da się zrobić.
Tak, szefie!
Dobrze, sir. W drodze, sir.
Da się zrobić.
Już idę, sir!
W drodze, sir.
Oczywiście.
Jazda.
Da się zrobić.
A teraz? Ruszaj się.
Co teraz?
Trafiony!
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Żadnych jeńców.
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Trafiony!
Czas zabić.